Dzisiaj będziemy robić projekt wspólnie z Adamem.
Cześć.
W sumie to jest cały projekt jest Adama. Ja będę mu tylko trochę pomagał z żywicą. Chociaż po moich ostatnich przygodach nie wiem, czy będę bardzo pomocny. Pomysł wygląda tak. To to jest taki blat, który docelowo ma być całkowicie zalany żywicą. Ktoś w komentarzach pod moim filmikiem polecił żywicę sześćset dwadzieścia pięć, a nie, przepraszam, sześćset pięćdziesiąt dwa, więc taką kupiliśmy.
sześćset pięćdziesiąt dwa.
W tym momencie zrobimy taką próbkę, zrobimy taki malutki fragment tego blatu, zalejemy go żywicą i zobaczymy, czy działa.
Jaki to przyniesie efekt?
Tak. Plan jest taki. Wykorzystamy ten kawałek M D F-u. Na nim położymy te resztki z tych klocków, które robił Adam. Później obłożymy go takim plastikiem i wyłożymy taką pastą. Gdzie mamy pastę?
Koło wiertarek.
Honey Wax się nazywa. To powinno nam zabezpieczyć przywieranie plastiku do żywicy. Przygotowujemy miejsce pracy. Mamy to. W międzyczasie, jak czekamy, aż wosk wyschnie, będę szlifował te małe drewniane klocuszki.
Jest. Waga jest jeszcze przygotowana z poprzedniej zabawy żywicą, obłożona streczem, żeby się nie pobrudziła. Pełna profeska. Jeszcze nie powiedziałem Wam o jednej rzeczy. Proporcje utwardzacza I D A do naszej żywicy sześćset pięćdziesiąt dwa to jest dwa do jednego.
Mamy już formę prawie gotową. Wosk nam ładnie zasechł. I teraz będziemy układać te klocuszki i będziemy powoli zalewać tą żywicą.
Musimy uważać, żeby te klocuszki nam się nie podnosiły. Adam teraz z tym walczy. Minęło półtorej godziny. Żywica już ma taką żelowatą strukturę, więc teraz przygotowujemy resztę mieszanki, dolejemy do tego i zostawimy to na dwanaście godzin, żeby związało, a później wyciągniemy z tego wnioski. Adam już zdążył zdjąć ten plastik, tą plastikową formę z żywicy. Wygląda to teraz tak. Jak widać, żywica wypchnęła te klocuszki, więc trzeba będzie przy ostatecznej formie pamiętać o tym, żeby te klocki jakoś docisnąć, żeby ich żywica nie wypchnęła, albo zrobić najpierw pierwszą małą warstwę, poczekać aż w stu procentach zwiąże i będzie już trzymać te klocki w miejscu i dopiero później zalewać resztę. Ale żywica jest twarda, więc rzeczywiście ta żywica sześćset pięćdziesiąt dwa jest łatwiejsza w obróbce. Tutaj wszystko ładnie związało i bardzo ładnie wygląda.
Mamy kolejny dzień i tutaj Adam dzisiaj będzie sam zalewał formę, zbudował nową. Różni się tym od poprzedniej, która jest tutaj, tym, że ma też plastikowe dno. Kiedy dno było z M D F-u, żywica do niego przylegała, mimo tego, że była wyłożona tym woskiem, więc przy plastikowym dnie już tego problemu nie będzie. Teraz Adam rozrobi tylko trochę żywicy, wyleje jakieś dwa milimetry i ułoży klocki. Wtedy klocki już będą stały w jednym miejscu i nie będzie też tego problemu, że elementy będą chciały nam wypłynąć do góry. Adamie, działaj.
I będziemy rozrabiać kolejną porcję żywicy, aby zalać już do pełna naszą formę. Tego nie przewidziałem.
Myśleliśmy, że starczy, ale nie starczyło żywicy, więc Adam dorobił jeszcze trzysta gramów. Teraz wyrównamy warstwę gorącym powietrzem. Postaramy się zlikwidować jak najwięcej bąbelków. No i zostawimy żywicę, żeby zastygła. Prowadzimy walkę z bąbelkami. Mimo tego, że gorące powietrze usuwa bąbelki z wierzchu, to wychodzą kolejne, które są w drewnie do góry, więc mamy bardzo dużo bąbelków. Jesteśmy ciekawi, jak to wyjdzie po zastygnięciu.
No i niestety żywica chyba się zważyła, albo nie wiem, co jeszcze się z nią stało. Wszystkie bąbelki wyszły do góry i stworzyły taką białą warstwę, którą trzeba będzie zeszlifować, a najprawdopodobniej sfrezować, żeby się dostać już do tej ładnej warstwy i ją pokryć żywicą. Ja jadę teraz na żagle, więc zostawię ten problem Adamowi, on będzie musiał sobie z nim poradzić. Jak wrócę, to zobaczymy, jakie są efekty. Nie było mnie trochę, Adam tutaj działał
Wyszlifowałem stół cały fleksem. I następnie pomalowałem teraz cały stół żywicą.
i teraz stół wygląda w ten sposób. To jest jego spód.
Wygląda lepiej.
Wygląda już lepiej, ale nadal nie jest idealny. Chcemy, chcemy podziałać w ten sposób, że na, na tą warstwę żywicy nałożyć kolejną, tak z pół centymetra, żeby wyrównać wszystkie nierówności. Najpierw to chcemy zmatowić, nalać żywicę, dopiero później zeszlifować jeszcze raz. Dół stołu będzie blatem, dlatego że bąbelki nam zniszczyły drugą część.
Blat.
Adam, pokażemy może. Tak. Niestety tutaj było za dużo żywicy. Ona nam się chyba zagotowała. Pod spodem nie będzie to przeszkadzało, ale na wierzchu nie wygląda to zbyt estetycznie. Będzie czterdziestka, to będą dwie czterdziestki.
It's about the love. Change. Do it with some soul and a little love. Change. Yeah. It's about the love. Change. Do it with some soul and a little love. Change. You can't make a change unless you got the love. Change. Do it with some soul and a little love. Change. You can't make a change unless you got some love. Change. Do it with some soul and a little love. Change. We started from the bottom, talking about the roots. Every time I'm in the booth, I gotta shoot the truth. My art is my art. It ain't no shame from it.
Żywica zalana, mam nadzieję, że nam ładnie wyrówna. Jutro zobaczymy efekt.
Feeling like Kunta, they'll never take my name from me. History is history, it's not his story. Instead of ignoring, go explore it, it's so much glory. People forgot, but nigga, I didn't forget it. That's a slap in the face to anybody that actually lived it. They talk slick, talk shit, they talk quick.
Co robisz, Ola?
Próbuję zdrapać korę, ale ciężko to idzie.
Plan później jest taki, że wkręcają takie mufy w blat, taką śrubę w drewno. Ma być pięknie.
Oby tak było.
Never deprived with the lies. Yeah, check it. It's about the love. Change. Do it with some soul and a little love. Change. Yeah. It's about the love. Change. Do it with some soul and a little love. Change. You can't make a change unless you got the love. Change. Do it with some soul and a little love. Change. You can't make a change unless you got some love. Change.
Wyszedł wam żółw.
No.
No proszę. Adam, jaka jest decyzja? Szlifujesz teraz, czy tak zostaje?
Muszę się nad tym grubo zastanowić.
Do it with some soul and a little love. Change. You can't make a change unless you got some love. Change. Do it with some soul and a little love. Change.
Wczoraj do późnego wieczoru Ola z Adamem szlifowali i polerowali blat stołu. Jest to proces bardzo żmudny, ponieważ zgodnie ze sztuką powinno się zaczynać od gramatury już nawet sto pięćdziesiąt, a kończąc na gramaturze papieru nawet dwa tysiące. Jeżeli jednak jesteście wystarczająco cierpliwi, to możecie wtedy uzyskiwać naprawdę bardzo dobre efekty, tak jak tutaj. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i do następnego razu.